Witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego grudnia, jest środa i ja wyglądam teraz jak nie ja. Nie mam takie odczucie. Mam teraz angielski, którego nie ma, tak? I piszę sobie biologię z wczoraj, bo wczoraj już nie miałam czasu. Mm, no i przy okazji sobie oglądam serial. Dom z papieru, sezon piąty. Tak, dopiero teraz sobie o tym przypomniałam, że wyszedł sezon piąty i on chyba już wyszedł dawno. Ja. Dokładnie. Fajnie jest być mną. No i robię właśnie w międzyczasie sobie biologię. Jakiś cosik dostaliśmy, jakaś taka kartka z tekstem. Nie wiem, ale tak. Robię to dokładnie. No i co? Mieliśmy matematykę. Była spoko. Mieliśmy W F, którego oczywiście nie było. No i teraz mamy angielski, następnie będziemy mieć historię, zobaczymy, czy pani się będzie łączyła. Fizykę mamy następnie, to pan się na pewno będzie łączył. Polski to tak samo i W O S, zależy, czy pani od historii się połączy, bo jak nie, no to nie będzie też W O S-u. Tak, a więc tak wygląda ten wspaniały dzień. Mamy historię, na której nic nie robimy. Fajnie. A zawsze jak nagrywam coś gadanego na lekcji, to się boję, że mam mikrofon włączony. Nie ufam Teamsom. Oficjalnie zaczynamy wolne. Znaczy, muszę jeszcze lekcję zrobić, ale ostatnia lekcja. Tak, ostatnia lekcja, czyli polski, bo W O S-u nie mieliśmy. No i patrzcie, kogo mam. Kłotę. Towarzyszył mi przez fizykę i polski. Patrzcie, jaki fajny kot. Ja. Jak się patrzę. Mm. Maj. <laughs> Otworzymy teraz kalendarze i oczywiście Art Centrum. Zostały nam tylko dwa numerki. Dwa woreczki, dwa kamyczki, dwie rzeczy. No i mamy tu. To jest na bank tygrysie oko. Jestem w stu procentach pewna, że to jest tygrysie oko. Znak zodiaku koziorożec. Jednak umiem zgadywać, co jest. Kot zainteresowany kalendarzem. Co ty wąchasz? Ej, ale ty tego nie jedz, okej? Co ty w ogóle robisz? Następnie Ferrero Collection. Dwudziestkę dwójkę mamy tutaj. O, i mamy Ferrero Rocher. Spoko. Dawno nie było.
Fajnie, fajnie. Ale mamy Ferrero Rocher. Dwudziestka dwójka w Sinsayu. Mamy tu albo naszyjnik, albo <laughs> bransoletkę. Co jest? Okej, chyba się uspokoił troszkę. To jest, nie mam pojęcia, albo naszyjnik, albo bransoletkę, tylko nie widzę długościowo, ale chyba to jest raczej naszyjnik. Lindt i dwudziestka dwójka. I mamy taką oto czekoladkę. Dwudziestka dwójka w dużym kalendarzu. I mamy takie cosik. O, tu są jakieś ciasteczka, krakersy. No i numerek dwadzieścia dwa w kalendarzu mojej mamy. I mamy coś takiego.
To jest kamień gua sha i coś tu jeszcze jest. O, i naszyjnik. A więc na samym początku mamy taki kamień gua sha. O, taki o. Ja już od jakiegoś czasu, od dłuższego czasu chciałam właśnie taki kamyk sobie kupić. No i jeszcze mamy taką, o, taki oto naszyjnik chyba.
No i podsumowując, w dzisiejszych kalendarzach, w dzisiejszych numerkach były takie oto rzeczy. W ogóle przyszła do mnie paczka z Zary i to jest w sumie śmieszne, bo byłam w Zarze w sobotę w Krakowie i mierzyłam prawie że taką jakby taką samą rzecz, tylko była inna kolorystycznie i jej nie kupiłam i musiałam zamawiać, ale zakładam, że pewnie w tym kolorze też była w sklepie. Ale cóż, mamy oto taką koszulę, tak ona wygląda. O. I wydaje mi się, że ona będzie wyglądała genialnie do takiego jednego brązowego golfa i jeszcze do takiej jednej kamizelki, którą też ostatnio kupowałam. W sumie obydwie rzeczy kupowałam chyba na tych zakupach w Krakowie, więc tak. Będę jadła przedpremierowo uszka, dokładnie, powinny być na Wigilię, ja sobie teraz zjem. No i mam jeszcze książki, bo robię lekcje. To jest bardzo ryzykowne, no ale cóż.
Piszę sobie teraz W O S, bo mamy zadanie i jak skończę, to będziemy pakować prezenty, tylko jest taki problem, bo ja bym chciała wam nagrać, jak pakuję te prezenty, ale nie umiem pakować prezentów i to będzie takie o matko jedyna. Tytuł normalnie próbuję pakować prezenty, ale coś mi nie wychodzi, bo tak, jak ostatnio w tamtym roku pakowałam prezent dla mojej mamy, to mi chyba godzinę zeszło. Nad takim malutkim pudełeczkiem, matko jedyna. Moje zdolności level hard. No i będziemy pakować prezenty dla mojego taty, ich jest aż cztery, więc cztery godziny myślę, że wystarczą. No i tak, ale na razie piszę W O S. Moi drodzy, rozpoczynamy cyrk. Będę teraz pakowała prezenty. Jej! Wyjdzie gorzej niż myślicie, jestem pewna. Moja mama mi pokazywała, jak mam to pakować. To jest ideał, a moje wyjdzie okropnie.
Więc enjoy yourself normalnie i w ogóle będziemy, no ale ja mam perfect English, jak coś to ja tak nie mówię, co nie? E, będziemy teraz pakować. Super! I zmieniam wam teraz kadr, byście lepiej widzieli, co ja tutaj tworzę normalnie. Okej, a więc mamy papier, mamy prezent i tu jest akurat, właśnie pakujemy prezenty dla mojego taty i są perfumy. Mój tata chciał perfumy, a te bardzo ładnie pachną, więc wydaje mi się, że ten prezent jest spoko. Jak coś, to był kupowany w Notino, w Douglasie też jest, ale możecie przepłacić, więc się nie opłaca. No i będziemy teraz pakować. I w międzyczasie mogę Wam sobie podawać takie pomysły na prezenty. Okej, dobra. Najpierw to się daje tak o. I musicie odmierzyć jakby tak odległość, żeby z jednej strony było tak na styk. O. I dajemy gdzieś tak mniej więcej na środek, żeby ten papier tak do tego środka dostawał. Mam wrażenie, że to źle robię, ale cóż. Teraz właśnie Wam podam takie propozycje. Na przykład można dać komuś perfumę, bo to jest spoko rzecz. Fajna, myślę, że każdemu się ona spodoba. Chyba że ktoś nie lubi jakichś takich zapachów czy coś tam teges. No to inna sprawa. Na przykład osoba, która interesuje się makijażami, to można jej dać kosmetyki. Wow, wiecie, nie spodziewaliście się tego kompletnie, co nie? E, jakieś kosmetyki do pielęgnacji, można dać też te takie fajne zestawy, co tam jest jakiś perfum, dezodorant czy coś, krem. To też jest fajne. Teraz było tak, że robimy tak, teraz tak, o i tak, o. To wygląda źle. Jeszcze raz. Można, wracając do tych prezentów, na przykład jakiemuś dziecku można dać klocki Lego. Ja się bardzo cieszyłam z klocków Lego. Albo pamiętam, jak kiedyś dostałam od kuzynek Play-Doh, chyba tak to się nazywało. A moja mama mi nigdy nie pozwalała tego kupować. I ja się tak cieszyłam tym, bo nigdy nie mogłam się tym bawić, bo to po prostu brudziło i w ogóle. I ja się tak cieszyłam, kurde, ja bym, ja byłam jakaś, nie wiem. Dobra, pakujemy dalej. Można też dać jakiegoś takiego fajnego miśka, na przykład jak ja mam tutaj Mikołaja. Komuś, kto lubi muzykę, jakąś płytę, książkę. Czekajcie, bo ja teraz muszę się skupić, bo to jest bardzo ważny moment. Dobra, z jednej strony mamy. Nie podoba mi się to ani trochę. Pff, dobra, lecimy z koksem dalej. Myślałam, że będzie lepiej. Teraz jak na to patrzę, to tutaj na górze wygląda nie głupio. Po bokach jedynie tak, no, nie do końca mi się może to podobać. Jeszcze spróbuję jeszcze raz. Tak to wygląda. Teraz coś, co zrobię z łatwością, to przykleję to coś. Tą kokardkę. Mamy mój pierwszy prezent w tym roku. Teraz odkładamy i niech to tu siedzi. No i pakujemy kolejny prezent.
Wow, dobra, to jest ładne. To jest jedyny prezent, który będzie ładnie zapakowany. A właśnie nie mówiłam, co to jest, to był portfel. Też spoko prezent, wydaje mi się. Na przechowywanie swoich grubych <laughs> milionów. Mamy prezent kolejny. No i tak, mamy tutaj nasze prezenciki. Wszystkie cztery są dla mojego taty. I się zmęczyłam, nie chce mi się już nic robić.
To już będzie raczej na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. No i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!